Makonopie? Trawka? Tak. Dobrze, super. Dopadliśmy go. Palił pan? Tak. Kiedy? W weekend. Cieszyłam się na myśl, że się przyznał. Słabo jednak znał angielski i nie zrozumiał, czy pytaliśmy o przeszłość czy teraźniejszość. Przyznał się jednak do winy. Sprawdzimy ubranie. W środku? Tak. Postanowiłam go przeszukać i upewnić się, że nie ukrywa niczego w ubraniu. Na przykład w skarpetkach. Postanowiliśmy też przyprowadzić psa, żeby obwąchał kabinę. Benny biegał jak opętany. Cała kabina pachnie konopiami i trudno mu coś wskazać. Tu są dwa opakowania, bibułki, nic więcej. Cieszyłem się, że znalazłam w plecaku konopię. Mężczyzna ma też bibułki i tytoń. Nie odpuszczę. Będę szukać, aż coś znajdę. Lubię te kontrole, bo wiele można się nauczyć. Czasem jest mi przykro, że nic nie znalazłam, ale i tak lubię to zadanie, bo zawsze mam nadzieję, że coś napotkam. I co? Nic. Okazało się, że mężczyzna nie przewoził większej ilości konopi. Pora zatem odpuścić i przyznać, że tylko pachniał trawką. Koniec przeszukiwań. Sprawdziliśmy już wszystko. Może odjechać? Nic nie miał, więc go nie zatrzymamy. To przykre, gdy tak się dzieje. Ale co nieco znaleźliśmy. To też cieszy, lecz brak większych efektów o szczegółowej kontroli jest dołujący. Ile pudeł należy do pana? Ile zabierze pan do domu? W Helsinborgu Fifi zatrzymała furgonetkę z czterema pasażerami. Przewożą duże ilości alkoholu. Mają państwo pokwitowania? Nie. Każdy coś kupił. Dobrze. Nikt jednak nie wie, co kupił. Podzielimy się. Gdy w grę wchodzą duże kwoty, a pasażerowie nie potrafią wyjaśnić, co i do kogo należy, podejrzewamy przemyt lub transport na zlecenie. Witam. Kto i co zakupił? Słucham. Wszyscy. Wspólne zakupy. Tak. Mieszkają Państwo razem? Państwo, zakupy na użytek własny? Tak. U wszystkich? Jaka ilość? Odrobina. Muszę wiedzieć ile. Ile piwa należy do państwa? Część alkoholu należy do pana. Tak. Ile dokładnie? Nie wiemy. Nie wiedzą państwo. Mają głowy w chmurach i chyba nie rozumieją powagi sytuacji. Wspólne zakupy. Tak. Mieszkają Państwo razem? Ile Państwo kupili? Nie wiem. Złożyliśmy wspólne zamówienie i wszystkim się podzielimy. Ile towaru należy do Pana? Trochę wina i piwa. Ile? 15 butelek. Czerwonego czy białego wina? Ja lubię czerwone. Nie pytam, co Pan lubi, lecz co Pan kupił. Jakie wino pan kupił? Rozmowa donikąd nie prowadzi. Niewiele wiedzą o przeważonym alkoholu. Ile pan kupił? Zamówiliśmy wszystko razem. Pytam, ile towaru należy do pana? Chyba ile piwa. Dwadzieścia A innego alkoholu? Dużo, nie wiem ile. Nikt z Państwa nie wie, co kupił. Nie wiemy dokładnie. Złożyliśmy zamówienie, które potem odebraliśmy. Niczego nie mogę się dowiedzieć. Adam zatrzymał na lotnisku samotnego mężczyznę, który przyleciał z Filipin. Proszę położyć walizkę z drugiej strony. Przejrzę ją. Dobrze. Poradzę sobie. Przewozi pan mrówki. Wiedział pan o tym? Po otwarciu walizki dostrzegłem coś pełzającego. Okazało się, że to żółte mrówki. I kolejne. Mogę? Proszę zostawić. Zaczął je strząsać. Bałem się, że wylądują na mojej twarzy. Poprosiłem go więc, żeby przestał. Mnóstwo mrówek. Co to? Nie wiem. Ryba z mrówkami. Gdybym zorientował się, że mam w torbie mrówki, natychmiast bym się jej pozbył. Ale to nie mój bagaż i nie moje rzeczy. Jeśli jednak mam mrówki, może też mieć inne robactwo. Mamy inwazję mrówek. I kolejne widziałem gorsze robaki, więc cieszę się, że to tylko takie. Skóra mnie swędzi. To lekarstwo. Zgadza się. Dla kogoś w Szwecji. Nie wolno wieść dla kogoś leków. A jeśli ona przyjdzie je odebrać, sama musi je przewozić. Sporo tych mrówek. Wiedział pan, że są w walizce? Nie. Leki można zwieźć do Szwecji tylko na własny użytek. Straci je zatem. Może jednak zatrzymać mrówki.